Witaj! W dzisiejszej lekcji chciałabym Ci pokazać świetną sztuczkę, za pomocą której będziesz mógł nawet w pamięci mnożyć i dzielić przez 5 nawet duże dwucyfrowe i trzycyfrowe liczby. Zróbmy takie działanie 324 razy 5. I zawsze, kiedy mnożysz razy 5, zamieniasz to działanie razy 5 na razy 10 i podzielić przez 2. Dlaczego? Zobacz, jak to Ci ułatwia liczenie. Zamieńmy 324 razy 10 i podzielić przez 2, czyli zauważ, że działanie razy 5 zamieniliśmy na razy 10 podzielić na 2. I zobacz, co z tego wynika. Każda liczba całkowita pomnożona razy 10 to jest ta sama liczba z zerem na końcu, czyli zamiast 324 mamy 3240. I teraz tą liczbę musimy podzielić przez 2. A ile to jest połowa z liczby 3240? Połowa z 3000 to jest 1500 i połowa z 240 to jest 120, czyli razem mamy 1620. Zauważ, że jeżeli dojdziesz do wprawy, możesz zacząć wykonywać to zupełnie w pamięci. Zróbmy sobie kilka innych przykładów, żeby to wyćwiczyć. Czyli mamy 821 też pomnożyć razy 5, więc zamieniamy razy 5 na razy 10 podzielić na 2. Tak więc dopisujemy do liczby 821 0, czyli wychodzi nam 8210 i musimy znaleźć połowę tej liczby. Połowa z liczby 8000 to będzie 4000, połowa z 210 to będzie 105, czyli mamy 4105. Inny przykład? 72 razy 5, czyli rozpisujemy jako 72 razy 10 podzielić na 2. Czyli mamy 720 podzielić na 2, to jest po prostu 360. 67 razy 5? Wykonujemy to podobnie. Do 67 dopisujemy 0, czyli mamy 670 i później dzielimy na 2, co daje nam 335. I zróbmy sobie ostatni przykład tego typu. 123 razy 5, czyli dopisujemy 0 mając 1230 i to jeszcze musimy podzielić na 2, czyli mamy 615. I jak Ci się podoba ta metoda? Mam nadzieję, że bardzo. Jeżeli tak, to zobacz też kolejną metodę, która jest bardzo podobna, jak tym razem bardzo sprytnie dzielić przez 5. Mamy na przykład takie działanie. 825 podzielić na 5. I jak to wykonujemy? Działanie podzielić na 5 zamieniamy na razy 2 i podzielić na 10. Czyli zauważ, zamiast dzielić przez 5, mnożymy tą liczbę razy 2 i dzielimy przez 10. 825 razy 2 to będzie 1650. I żeby to podzielić na 10, to po prostu skreślamy zera. Czyli wychodzi nam 165.
Zróbmy kolejny przykład. 245 również dzielimy na 5, czyli ponownie przepisujemy liczbę 245 i zamiast podzielić na 5 piszemy razy 2 i podzielić na 10. 245 razy 2 to będzie 490 i żeby to podzielić na 10, to oczywiście skreślamy zera i wychodzi nam 49. Inny przykład? 495 podzielić na 5, czyli mamy 495 razy 2 i dzielimy przez 10. 495 razy 2 daje nam 990, a po podzieleniu przez 10 mamy po prostu 99, bo te zera się skracają. I ostatni może przykład? 165 podzielić na 5, czyli ponownie 165 mnożymy razy 2 i dzielimy przez 10, czyli wychodzi nam 330 podzielić na 10, czego wynikiem jest 33. I jak Ci się podobają te dwie metody? Zauważ, że jeżeli nabierzesz w nich sprawności, nauczysz się wykonywać je w głowie i one bardzo, ale to bardzo przyspieszą Twoje obliczenia. Daj mi znać w komentarzu, czy ta metoda jest dla Ciebie zrozumiała i czy dobrze Ci się ją stosuje. Jeżeli film Ci się spodobał, będę również bardzo wdzięczna za subskrypcję i łapkę w górę. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do usłyszenia w jakimś kolejnym moim filmie.